Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj ukryłam się między wierzbami i pokrzywami, a to dlatego, że wieje bardzo silny wiatr i no nie chciałabym, żeby on zakłócał to nasze spotkanie. Dzisiaj jest bardzo zimno i wiecie, tęsknię za słońcem, tęsknię za ciepłem, tęsknię za tym, żeby móc się powygrzewać troszeczkę, żeby móc zrzucić z siebie kurtkę i wbić się w jakieś takie letnie ubrania. No tęsknię za tym. I właśnie dziś będzie o tęsknocie, o głodzie, o głodzie słońca, o głodzie ciepła, o głodzie miłości. Wczoraj robiłam porządki w szafach swoich i przeglądałam różne rzeczy letnie, które sobie przygotowałam na ten sezon. I cóż, i stwierdziłam, że jeszcze prawie żadnej z tych rzeczy nie założyłam, bo ciągle jest zimno, ciągle wieje wiatr. Są dni też ciepłe, ale one tylko przetykają te dni zimne, one tylko się pojawiają na moment i odchodzą. I dalej zimno, zimno, zimno. Więc jest jakiś głód we mnie właśnie tego ciepła i słońca, ale równocześnie cały czas jest we mnie też głód tego ciepła i tego słońca, które rozprasza wszelki mrok, które sprawia, że moje serce ma siłę, by żyć. Jest we mnie też głód Boga, głód Jezusa Chrystusa. Zastanówcie się przez chwilę, czym chcecie być wypełnieni? Czego wam brakuje w życiu? O czym najczęściej myślicie? Co zaprząta wasze starania? Co jest waszym pragnieniem tak w sercu głęboko? I oczywiście, że my się troszczymy o rzeczy doczesne, prawda? O to, żeby mieć co jeść, żeby mieć co pić, żeby mieć się gdzie podziać, tak? To są normalne nasze sprawy takie doczesne. Jest w nas głód tego, żebyśmy mieli zaspokojone po prostu swoje podstawowe potrzeby. I nie tylko podstawowe, ale są jeszcze potrzeby naszego serca, a właściwie naszej duszy. Ja będę tak wymiennie stosowała serce, dusza, te słowa, czyli te takie najgłębsze pragnienia. Nasza dusza należy do Boga. I tak jak powiedział święty Augustyn, niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu.
I jest coś takiego, że ten wewnętrzny nasz głód może zaspokoić tylko Bóg. To w nim możemy odnaleźć takie ostateczne spełnienie, ostateczne zaspokojenie. Ale my nie zawsze ten głód odczuwamy. Czasem jest tak, że koncentrujemy się tylko na tych głodach takich właśnie zewnętrznych, tych takich, można powiedzieć, no, głód tych potrzeb, zaspokojenia tych potrzeb podstawowych, czyli no właśnie, koncentrujemy się na tym, żeby zabezpieczyć ten byt materialny nasz, żeby no, żyć jako tako, żeby mieć zaspokojone jakieś potrzeby psychiczne, żeby czuć się bezpiecznie, żeby czuć się, mieć poczucie jakiegoś uznania, tak? Zaspokajamy te potrzeby, one są bardzo ważne, ale one nie są jedyne. Czasem niektórzy tak bardzo skupiają się na tych takich bardzo zewnętrznych potrzebach, że całkowicie zapominają o tym, że jest coś jeszcze więcej. I koncentracja na tych takich tylko potrzebach właśnie, żeby zaspokoić swój byt materialny, może spowodować to, że całkowicie zaczynamy błądzić. I w dzisiejszym pierwszym czytaniu jest właśnie taka przestroga do tych ludzi, którzy skupiają się tylko właśnie na tym, żeby mieć. Słuchajcie tego wy, którzy gnębicie ubogiego, a bezrolnego pozostawiacie bez pracy, którzy mówicie, kiedyż minie nów księżyca, byśmy mogli sprzedawać zboże i kiedy szabat, byśmy mogli otworzyć spichlerz, a będziemy zmniejszać efę, powiększać sykl i wagę podstępnie fałszować. Będziemy kupować biednego za srebro, a ubogiego za parę sandałów i plewy pszeniczne będziemy sprzedawać. Zobaczcie, że właśnie skupienie się na tych takich potrzebach typowo materialnych, na tym głodzie takim typowo materialnym, może spowodować, że my nie będziemy dostrzegać tych innych potrzeb, tych, które są głębiej nas. Będziemy tak dryfować na powierzchni. I wiadomo, że to nie jest dobre, bo to wyrządza nie tylko krzywdę nam, bo my po prostu nie żyjemy pełnią życia, pełnią swoich możliwości, pragnień, ale też wyrządza krzywdę ludziom, którzy są wokół nas, tym, których my po prostu czy też oszukujemy, czy wyzyskujemy po to, żeby mieć. I to może być mieć to materialne, czyli chodzi o pieniądze, ale to może być mieć też emocjonalne, tak? Czyli ja wykorzystuję drugiego człowieka po to, żeby zaspokoić swoją potrzebę, swój głód właśnie emocjonalny i traktuję go jako instrument, jako jakieś narzędzie, jako rzecz po prostu, która ma mi służyć.
I w tym czytaniu dalej są takie słowa. Oto nadejdą dni, mówi Pan Bóg, gdy ześlę głód na ziemię. Nie głód chleba, ani pragnienie wody, lecz głód słuchania słów pańskich. Patrzcie, ten głód wewnętrzny, który mamy, on pochodzi od Boga. Jego autorem jest Bóg, no bo my należymy właśnie do Boga, my jesteśmy stworzeniem Bożym. I ten głód jest taki błogosławiony, bo on nas kieruje na dobre tory, tam gdzie my powinniśmy być, kieruje nas ku Stworzycielowi. I nie po to, żebyśmy teraz zapomnieli o tym naszym życiu doczesnym i żebyśmy bujali gdzieś w obłokach, tylko po to, żebyśmy właśnie to nasze życie przeżywali w takiej łączności z Bogiem. A jak będziemy przeżywać je w łączności z Bogiem, to będziemy też przeżywać je w łączności z braćmi i siostrami i nie będziemy ich krzywdzić. Będziemy mieli takie właściwe spojrzenie, właściwą perspektywę. I biedny jest człowiek, naprawdę biedny jest człowiek, który nie odczuwa głodu Boga. Głód Boga jest czymś błogosławionym. Głód tak samo nasz, prawda, ten taki fizyczny, kiedy jesteśmy głodni, po prostu chcemy się najeść, to też jest błogosławiony, bo on pozwala nam sięgać po pożywienie i dzięki temu możemy żyć. Ale ten głód właśnie wewnętrzny, ten głód Boga, głód Bożego Słowa, głód karmienia się właśnie tym Słowem Bożym, pokarmem też Bożym, ciałem Chrystusa, on jest też błogosławiony, bo on sprawia, że nasza dusza też żyje. My duszę często traktujemy tak trochę po macoszemu. Ciało widać, ciało się domaga pewnych rzeczy, a dusza gdzieś tam może być stłamszona i ona sobie tak tam kwili, płacze, a później już nawet nie słychać tego płaczu, tego wołania, tego krzyku, nie słychać, bo go po prostu zagłuszyliśmy tym, co zewnętrzne. I głód Boga jest głodem pięknym, błogosławionym. Taki głód miał Mateusz, który dzisiaj w Ewangelii występuje, który siedział na tej komorze celnej i usłyszawszy słowa Chrystusa, pójdź za mną, od razu zszedł i od razu poszedł za Chrystusem. Zobaczcie, jaki on musiał mieć głód Boga. On był człowiekiem pogardzanym przez faryzeuszy, przez Izraelitów, tak? Przez tych wiernych. On był pogardzany, bo on był kolaborantem, współpracował z Rzymianami. On był pogardzany, on był grzesznikiem.
Ale co z tego, że był grzesznikiem, skoro on miał o wiele większy głód Boga niż ci faryzeusze, którzy niby byli tacy poprawni. Oni nie mieli głodu prawdziwego Boga. Oni się sycili wypełnianiem prawa. To ich syciło, a Mateusz pragnął relacji. Mateusz pragnął tego, do czego zaprasza nas Bóg. Pragnął relacji z Chrystusem, pragnął się z Nim spotkać. I o to chodzi w naszej wierze. Nie o wypełnianie przykazań. To jest jakby następstwo tego, że my się spotkamy z Chrystusem, ale w pierwszej kolejności chodzi o spotkanie z Chrystusem. To jest istota naszej wiary. Spotkać Chrystusa. To spotkanie z Chrystusem zaspokaja ten głód. I ten głód ciągle się odnawia. To jest właśnie takie piękne w tym, że my nie możemy się nasycić Bogiem raz i już mieć spokój. Tylko my tego Boga coraz bardziej pragniemy. Tak jak pragniemy właśnie jedzenia. To musi być stałe dostarczanie tego pożywienia. I każdy dzień powinien być właśnie wypełniony takim głodem Boga. A głód Boga to jest głód spotkania z Bogiem. To jest taka świadomość, że ja Ciebie, Panie, potrzebuję, ale ja też się chcę spotkać tak po prostu z Tobą, nie po to, żebyś zaspokoił moje potrzeby tylko i wyłącznie, bo to się stanie przy Tobie, ale chcę po prostu z Tobą być. Czy macie takie chwile, kiedy chcecie po prostu być z Bogiem sam na sam, w ciszy, nie mówiąc może za wiele? Czy zaspokajacie głód Boga, czy pozwalacie sobie też usłyszeć ten głód Boga? A myślę, że głód Boga można usłyszeć właśnie w ciszy i też w takim czasem niedostatku. Czasem Pan Bóg daje nam te różne takie doświadczenia, znaczy wykorzystuje, może nie daje, ale wykorzystuje te nasze trudne doświadczenia, tą naszą grzeszność po to, żebyśmy mogli odczuć głód Jego. Tak było przecież, zobaczcie, przy tym stole później, kiedy Pan Jezus poszedł na ucztę do Mateusza, tam zasiadali właśnie celnicy i grzesznicy i faryzeusze mówili, dlaczego wasz nauczyciel jada z celnikami i grzesznikami? A Chrystus powiedział, że On nie przyszedł powołać tych takich sprawiedliwych, lecz grzeszników, a dokładnie powiedział, nie potrzebują, w tym fragmencie akurat powiedział tak, nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Masz się źle, masz jakieś problemy, masz grzechy, masz rzeczy, z którymi sobie nie radzisz. Przyjdź do Chrystusa.
Nie czekaj na to, że będziesz bezgrzeszny, bezgrzeszna, że sobie z czymś poradzisz i dopiero jako ten taki już wyzwolony, idealny przyjdziesz do Chrystusa. On wcale tego nie chce. On chce ciebie takiego, jakim jesteś, jaką jesteś teraz. I z taką, i z takim chce się spotkać. Tym takim nieradzącym sobie, tym takim chorym. On jest najlepszym lekarzem. On przyszedł, żeby wypełniać te nasze głody. I dlatego <laughs> zobaczcie, znowu wraca ten sakrament pokuty i pojednania. On jest po prostu takim niezwykłym lekarstwem. To spotkanie z Chrystusem tam. Ja nie idę do sakramentu pokuty i pojednania, nie przystępuję tam jako człowiek idealny, tylko właśnie jako grzesznik, po to, żeby doświadczyć uzdrowienia. Tak samo do Komunii Świętej. I odrzućmy takie myślenie, że właśnie najpierw trzeba sobie na miłość Boga zasłużyć, bo Bóg nie jest taki, jak my czasami jesteśmy, że my kochamy pod pewnymi warunkami. No to nie jest taka miłość do końca, to jest okaleczona miłość, prawda? Miłość warunkowa. Bóg kocha nas czystą miłością i przyjmuje nas takimi, jakimi jesteśmy, takimi poranionymi, połamanymi, z połamaną historią, z problemami, z uzależnieniami, z jakimiś grzechami, z którymi sobie latami może nie radzimy. My jesteśmy chorzy i potrzebujemy lekarza. Gdybyśmy byli zdrowi i mogli sobie sami radzić, nie potrzebowalibyśmy Chrystusa. On wie, On przyszedł po to, żeby zaspokoić te nasze potrzeby. On wie, że my Go potrzebujemy. Tylko czy my właśnie odkrywamy ten głód w sobie? Czujesz głód Boga, to przylgnij do Chrystusa, spotkaj się z Nim. Nie odczuwasz tego głodu, to proś o Niego. Proś o głód Boga. I zobaczysz, że wtedy zaczniesz budować z Nim relacje. I zobaczysz, że wtedy będziesz tęsknić za spotkaniem z Nim, za przyjęciem Komunii Świętej, za spowiedzią świętą. I nie będziesz traktować siebie jako kogoś, kto ma być idealny, żeby się spotkać z Bogiem, ale będziesz przychodzić właśnie taki połamany, taka połamana, taki poraniony, taka poraniona, bo On chce się właśnie z tobą prawdziwym i prawdziwą spotkać, a nie z jakimś twoim wyidealizowanym obrazem. Kochani, zostawiam was z takimi myślami na te wakacje. Mam nadzieję, że będę mogła się z wami spotkać jeszcze w tej przerwie wakacyjnej. Ja od poniedziałek już wyjeżdżam do Polski na wakacje i będę się starała tam nagrać jakieś kilka może filmików. Bądźcie ze mną. Pozdrawiam was bardzo, bardzo gorąco z tej <laughs> zimnej Holandii. I do zobaczenia w Polsce. Z Panem Bogiem. Pa!